I got broads in Atlanta, just to lean the family.
Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze Brotato. Dzisiaj, dzisiaj sobie zagramy postacią, która może mieć dwanaście broni. I tak, zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję na kanale. I dziękuję wszystkim osobom, które, które mi złożyły życzenia, bo dzisiaj, dzisiaj mam urodziny. Także dziękuję. Mo- możecie, no, możecie dzisiaj jeszcze pisać yy, yy, życzenia w komentarzach, więc zapraszam. No i dziękuję. Z góry dziękuję. Także zaczynamy. Ja to, widzowie, nagrywam drugi raz. Bo pierwsze nagranie mi nie wyszło niestety. Muszę na drugi raz nagrywać. No trudno. A może teraz mi jakoś, nie wiem, może teraz się nie zepsuje nagranie. Yy, to nagranie mi się tak zepsuło, że po prostu nie było widać gierki. Jak gram, tylko było widać obraz z Brotato. To, o, o, na przykład jak jest ta miniaturka z Brotato, to było tylko to widać, nie było gierki widać, jak gram po prostu. Właśnie nie, nie wiem, od czego to zależy. Możecie mi napisać w komentarzach, jak znacie się na tym. I tak, i tak dzisiaj, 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 wam, dziś, dzisiaj sobie porozmawiamy o, dwu, o, o aktualizacjach w balonikach, bo szykuje się w Battles dwójce bardzo, bardzo, bardzo dużo ciekawych zmian. Na przykład w nowym sezonie nie będzie można kupić, nie będzie można, widzowie, kupić V I P a. W ogóle już nie będzie można kupić V I P a w nowym sezonie, trzynastym. I też, i też nie będzie, nie będzie, nie będzie już tego, tego expa uni-, uniwersalnego, niestety. I skrzynek też nie będzie. Także jestem ciekaw, jak to będzie wyglądać. Już napiszcie mi w komentarzach, czy, czy cieszycie się, że takie zmiany zachodzą w Battles dwójce, czy nie. Także no, a, a w kolejnych... A, a, a jeszcze, a no, a szykuje się też, też aktualizacja do, do szósteczki. Nowy będzie, będzie Paragon do, do Maga. Będzie Paragon do Maga. Także już się nie mogę doczekać, jak zagramy sobie, jak sobie będziemy próbować, jak sobie będziemy próbować, próbować ten Paragon testować na odcinku. I też napiszcie mi w komentarzach, czy się, czy się cieszy, czy wiedzieliście, że będzie nowy Paragon, czy to jeszcze oni, twórcy, pewnie jeszcze pracują nad tym Paragonem. Muszą dopracować, bo napisali, że, że aktualizacja będzie wkrótce. Nie wiadomo, nie wiadomo, nie, nie, no, nie jest podana, nie jest podana data, kiedy będzie. Ale mi się wydaje, że jakoś, nie wiem, na wakacje, coś takiego. Dostaniemy tą aktualizację, zobaczymy. Ja was będę informował. Jak, jak, jak będzie od razu aktualizacja do szósteczki, to od razu nagrywam odcinek i sobie zobaczymy, co dodali.
Jak wygląda, no zobaczymy, zobaczymy. Też jestem ciekawy, jak ten Paragon sobie będzie radził na bossach. Czy będzie dobry w ogóle. Jestem bardzo ciekawy, także to już raczej, no to już raczej tyle. Z, z takich, z takich ogłoszeń, jak to mówią, pa, parafiarnych. Także tylko teraz, żeby mi się znowu nie zepsuła nagrywka. Bo jak się zepsuje, to trzeci raz nie będzie mi się chciało chyba nagrywać. Tego samego mówić. <laughs> No ale może się nie zepsuje. Ja, ja nie wiem, powiem wam szczerze, od czego to zależy. Nie mam pojęcia. Bo też w ogóle, też w ogóle, no jak się nie, przepraszam, jak się nie odzywam, na przykład jak się nie będę czasami odzywał, ale chcę się po prostu skupić na gierce, więc także sorry, jak się nie będę odzywał, a kupimy sobie, spróbujmy sobie, kupimy sobie jakieś takie mieszan, mieszankę broni zrobimy. Zrobimy mieszankę broni, oj, mam jedno H P, niedobrze. Niedobrze. Dzisiejszy odcinek będzie chyba taki krótki, bo na pewno, ja na pewno powiem szczerze wam zginę. Niż mi się wydaje. Bo ja, bo ja miałem taką trochę, no, trochę długą przerwę od Brotato. No i pewnie zginę, zobaczymy. O kurde, właśnie jak teraz tutaj. No nie wiem. No właśnie, no i zginąłem, super. Ale zagramy sobie jeszcze jedną gierkę, wiecie? Tylko troszkę... E, zagramy sobie jeszcze jedną gierkę. Dobra, zagramy sobie widzowie jeszcze jedną, jeszcze jedną gierkę. A weźmy sobie na, na, nie, na, nie, na niebezpieczeństwie jeden zagramy. Tym razem. Bo wiecie co? Nie, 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 nie zagramy sobie na... E, po prostu zmienię, zmienię sobie widzowie broń. Wezmę sobie, co by sobie tu wziąć? Dobra, albo, albo zagrajmy sobie na tym w sumie. Tym sobie, tą sobie bronią zagramy. Zmienimy sobie po prostu broń. Ona jest fajna, ta broń. Także... Dobra.
Kupię sobie. Dobra, zróbmy tak. Kolejne. To sobie sprzedamy. A, zróbmy tak, dobra. Troszkę inaczej. <laughs> No trudno. Troszkę inaczej będzie. Też, też wam powiem, że planuję robić... Nie, nie, nie wiem kiedy, ale będę też, będę też planuję robić te shorty z, z, z Brotato, będą też te shorty jakieś. Będą pokazywał, nie wiem, różne mody, może zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No a dzisiejszy odcinek troszkę będzie trwał. Troszkę minut będzie trwał, ale ja sobie, ja sobie później zobaczę, ile będzie trwał. Wy się dowiecie troszkę później. W ogóle patrzcie, co, patrzcie, jakiś temek fajny. Hmm, ciekawe. W ogóle pierwszy raz, pierwszy raz widzę ten itemek. No dobra, o nie, jedno H P znowu. No niedobrze. Tylko żeby mnie nie, nie zabiło. Dobra. Bo myślałem, że zginę. Hmm, cyk. Kupuję to. Kupimy sobie to. Dobra. No jakoś nam dobrze idzie, widzę. Super. No, dobra, fajnie.
W ogóle ja mam, no ja mam też moda, no, który, mo, który mogę sobie skipować za zero. Też napiszę w komentarzach, czy, czy tak często skipować, czy nie. Bo to nie wiem, czy też nie mam pojęcia, czy to, to jest też takie fair, że tak skipuję co chwilę. Też napiszcie w komentarzach, czy to jest fair, bo ja też tak, no mam takiego moda. Taki, wiecie. Dobra. Ja wezmę sobie kryty. Życia mam nawet dużo. Jak tu sobie weźmiemy kolejne itemy. Super. Powiem szczerze, przyjemnie się tą postacią gra, bo ta postać może mieć dwanaście broni, a niektóre postacie mają, nie mogą mieć tyle broni. Kurde, prawie zginąłem. No fajny itemek, super. Kupujemy prawie wszystko. Dobra. Chyba zginę za chwilę, nie wiem, coś mi się... Coś, coś mi widzowie dzisiaj nie idzie. Dobra, udało się zrobić tego.
Bo zginę. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Robi się już gorąco powoli. Dobra, bo prawie zginąłem. Muszę chyba sobie troszkę więcej zdrowia dać. W sumie, dobra, weźmy sobie więcej zdrowia. O, dobra, nie ma coś ciekawego, dobra. Dużo już mamy tej broni. Dobra, teraz patrzcie, patrzcie w ogóle, jacy, jacy, jacy już... Jaki jestem już szybki. Super. Dobra. Jeszcze bo ja za chwilę zginę. Przydałby się coś do leczenia. A to teraz będę mógł dużo pokupywać, bo mam dużo materiałów, mam strasznie dużo. Hmm. Super. Weźmy sobie życie znowu, bo mamy dużo. Powinno... O, wezmę sobie może to, nie? Nie wiem, czy sobie czegoś nie... Wezmę sobie to, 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 będzie, to będzie mnie troszkę leczyć, także super. Kolejny? Nie, weźmiemy kolejny, właśnie się zastanawiam. Dobra. Weźmiemy sobie też do leczenia, nie? Te bronie. Do leczenia. Tu mamy to. Tu mamy to. O, już są fajne rzeczy znowu. Dobra, super. Cyk. Dobra, mamy widzowie do leczenia. Super, będzie mnie leczyło tam troszkę to coś życia. Weźmiemy sobie dzisiaj takie zróżnicowanie broni. Chyba zginę już. Coś mi się wydaje. No, ginę chyba już. Może jeszcze nie. To byłoby głupie, jakby się zginęło w sumie. Dobra. No i ładnie mi idzie. Także super. Nawet... O nie, dobrze. Dobra, udało nam się, super. Kryty. Weźmy życie znowu, dobra, tu kupuję to, kupuję to. Tu mamy, widzę, jakieś znowu brońki. Cyk. Super. Nam idzie. Może nam się uda pokonać bossa. Fajnie by było, super.
No, troszkę już za gorąco chyba. Za dużo tych potworów, nie zdążam zabijać. I za chwilę mnie zabiją. Chyba już koniec. Chyba już ginę. Może jeszcze przeżyję, zobaczymy. Dobra. Dobra, zginąłem, kurczę. Także ja będę kończył odcinek. Yy, komentujcie, subskrybujcie. I dziękuję, i dziękuję wam wszystkim za życzenia. Więc do następnego odcinku z, z Brotato. Papa, cześć.